Niby dobry mecz, pierwsze piętnaście minut to już w ogóle żeśmy dominowali, potem żeśmy zaczęli się z nimi trochę przepychać, no co nie jest wskazane, no bo umówmy się, że CLEAREX, CLEAREX lubi takie właśnie gonitwy po parkiecie i, i szaleństwa, tak? No natomiast trochę takiego, jakbym to określił, piłkarskiego niefartu, no bo Mirek Miozga nie wiem, czy w tym sezonie taką bramkę strzelił, tak? A dzisiaj mu tak siadła, no i kogo tu za to winić, tak?
Ja już przez parę lat strzeliłem kilka takich bramek, dzisiaj chyba wróciły te moje lepsze czasy w tym momencie. No akurat, no co, idealna piłka z autu siadło, lepiej nie mogło, no i ładna bramka.
Zagraliśmy z samą szpicą naszej ekstraklasy. Bardzo się cieszę, że wreszcie zagraliśmy to, na co, na co nas stać i co potrafimy. Cieszę się również podwójnie, że tak jak w poprzednich meczach przegrywaliśmy, ale po raz pierwszy nie załamaliśmy rąk, tylko zaczęliśmy grać bardziej skutecznie. Cieszę się, że kapitan Mirek Miozga dał takie kapitalne hasło do tego, że my to możemy w tym meczu wygrać. Wiadomo, że była w tym meczu walka, ale były, były emocje, było tempo, to wszystko, co w takim w dobrym meczu ekstraklasowym futsalu powinno się zdarzyć.
Trzeba by przeanalizować bramki, jakie pierwsze dwie nam strzelił CLEAREX, bo to rzeczywiście takie nietypowe, no, dwa razy z tego samego miejsca, no, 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 takie błędy się nie powinny takiej drużynie jak nasza zdarzać. Oczywiście nie, nie, tutaj kunszt, kunszt Rabczaka, że to tamtą piętą władował, ale to też mogliśmy spokojnie z dwa razy zblokować ten strzał. Już nie mówię o strzale Mirka Miozgi, bo piękna bramka, natomiast przy dobrym ustawieniu myślę, że nie ma prawa taki strzał yy, być oddany.
Trzeba było pomieszać składem, W, różnych, w innych ustawieniach to troszeczkę skostniało, musieliśmy szukać takiego świeższego powiewu. Śmiałem się nawet przychodząc dzisiaj do szatni, były pootwierane okna na przestrzał i mówię, co się dzieje, chłopaki mówią, że wietrzymy szatnię. Ja mam nadzieję, że przede wszystkim przewietrzyli sobie głowy, bo były też słuchy tego typu, że no, my jesteśmy chyba fizycznie źle przygotowani, to nie najlepiej to wygląda, a okazuje się, że my po prostu byliśmy yy, źle przygotowani psychicznie. Zablokowaliśmy się w środku i nie potrafiliśmy pokazać tego, co potrafimy.
Taki mecz na przełamanie, bo my tak gdzieśmy tam w tym środku tabeli zakotwiczyli. Przegrywamy niektóre mecze tak, że naprawdę to głowa boli. A dzisiaj znowu udowodniliśmy, że ten zespół naprawdę potrafi grać, ma potencjał. Akurat trafiło dzisiaj na, na zespół rekordu. No, my się cieszymy. No. Goście, goście mają chyba problem mały, bo zgubili punkty, a kolejek do końca e, nie za dużo.
My teraz poczekamy na potknięcie Pogoni, e, potem oni poczekają na nasze. W czterech meczach to jest jeszcze bardzo dużo grania w futsalu, e, także no co, no dzisiejsza porażka, trzeba ją wziąć, jak to się mówi, na klatę i ją przyjąć.
W każdym dzisiaj wywiadzie to podkreślam, od pięciu lat gramy, w, kiedy wróciliśmy do Ekstraklasy, zawsze gramy o medale, także my do presji jesteśmy przyzwyczajeni i zawsze sobie mówiliśmy, wychodzimy, gramy o trzy punkty, nie ma ani więcej w meczu punktów, ani, ani mniej. Oczywiście znamy dystans Pogoni, wiedzieliśmy, że tam gdzieś, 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 gdzieś są bardzo blisko. I, i, i czujemy na pewno teraz, będziemy pewnie, no jeszcze oczywiście muszą wygrać swój mecz i, i ich oglądać, ale tak jak mówię, wyjdziemy za tydzień z A Z S-em Katowice i nie będziemy myśleli, a czy Pogoń jest przed nami, za nami, co oni robią, tylko po prostu będziemy myśleli, że musimy w ten mecz wygrać i, i, i tyle. I uważam, że to jest jedyna droga, bo inaczej rzeczywiście człowiek się może gotować.